Teraz witamy nowy 2023 rok. Szczęśliwego nowego roku!
Proszę Państwa, nadszedł ten wielki moment. Proszę Państwa, zapraszamy wszystkich artystów na scenie, już ich mamy i proszę Państwa też brakuje nam tylko jednego, Kwakena czarnego z swoim czarnym psem. Proszę Państwa, zbliża się ten wielki moment, rok 2023. Proszę Państwa, jakby ktoś nie wiedział, to teraz bierzcie szampany z lodówek i przytulcie swoich ukochanych, bo teraz właśnie zaczyna nadchodzić ta wielka chwila, na którą czekaliśmy te 365 dni.
Uśmiechnij się trochę. Taka mi smutna na tych zdjęciach i na filmikach.
Proszę Państwa, tylko do Sylwestra zostało już tylko 3-2 minuty,
Werble!
a teraz od naszych gwiazd życzą właśnie nasze gwiazdy Państwu życzą, Państwu składają życzenia. A teraz zapytam najpierw Kwakena i swojego czarnego psa, co pan życzy Państwu w 2023 roku?
Dużo spokoju, zdrowia, pieniążków, szczęścia, radości i wszystkiego najlepszego. W nowym roku.
A
Ja?
co życzysz na nowy rok 2023?
Pomyślności! Dużo pieniążków i dużo tych prezentów.
Tak, Ola Monola?
Hufflepuffy.
Ola Monola, co ty życzysz Państwu?
Hufflepuffy, mówię ci.
Ale co?
Hufflepuffy.
Pomyślności, kasy, miłości.
Ona jest No właśnie tak.
A nasza prezenterka, moja partnerka Laura?
I werble!
No, wszystkiego dobrego.
Tak, a ja życzę Państwu dużo pomyślności, spokoju i jak zarówno też szczęścia, miłości, kasy i sukcesu.
I jeszcze dużo pięknych ocen, gdy ktoś chodzi do szkoły.
Już 12 jest? 12 już jest?
I też dużo pięknych ocen i również też szczęścia
Bo Kuziu chciał przemówić.
Ja wam jeszcze zaśpiewam!
dla naszego psa oraz dla całego świata. Proszę Państwa, nie są to już żarty, ale wyjmujcie szampany. Minuta tylko na zegarze została do nowego roku. Dziękujemy Wam, że byliście przez ten cały 2022 i życzę Ukrainie, żeby wygrała wojnę z Rosją w 2023 roku. Życzę też, żeby był pokój na świecie wszystkim i żeby 2023 rok był najlepszy i sezon 2022-2023 był najlepszy na świecie. Proszę Państwa, uwaga, nie są to żarty, ale 35 sekund i będziemy żegnać ten stary 2022 rok.
Szybciej, szybciej.
Proszę Państwa, uwaga, 3,5 minuty!
10. Odliczę już.
Przytulajcie się, proszę Państwa, przytulajcie się! Uwaga, 25 sekund, uwaga, 20 sekund!
Idę najszybciej chyba.
Uwaga, teraz jest wspólnie głośno, a teraz pytanie dla wszystkich. Głośno Na cały świat! Czy jesteście gotowi?
Jest!
Jesteśmy! Tak! Uwaga, proszę Państwa! Odliczamy, uwaga!
Jesteście gotowi?
12, 11, 10,
Odliczajcie razem z nami.
10, 9, 8, 7,
9, 8, 7,
6, 5, 4, 3, 2, 1!
Szczęśliwego nowego 2023 roku.
Szczęśliwego nowego roku! Happy New Year! Proszę Państwa!
Happy birthday to you! Dawaj do serca mi życzę.
Azja obchodzi w tym roku 40-lecie swojego istnienia.
40 urodziny!
Będzie obchodzić w lutym jubileusz. Wszystkiego najlepszego, Azjo, życzymy Ci. I również też dużo szczęścia dla naszych gwiazd. I proszę Państwa,
Wiemy, że nie mogłabyś być tu z nami, dlatego życzymy ci stąd, że życzymy
Ewa.
100 lat ci życzymy.
ci lat. Tak.
Proszę Państwa, a teraz
100 lat! Chwila. 100 lat nowy roku!
słuchajcie, odpalajcie szampany. Już dużo osób odpala. Całujcie się i również też opisujcie, co macie na Sylwestra. A za chwilę rozstrzygniemy nasze wyniki konkursu. A teraz, proszę Państwa, przed Państwem piosenka noworoczna. Już mamy nowy rok. Wszyscy artyści przed Państwem. Sztuczny ogień w naszym domu.
Dawaj! Zobaczcie to, widzowie!
W naszym studiu, a nie domu oczywiście, proszę Państwa. I teraz wszyscy śpiewają. Uwaga! Już mamy nowy rok!
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam!
Uwaga! Proszę Państwa!
Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam!
Państwo też wszyscy raz, dwa, trzy! Śpiewamy!
Niech żyje nam!
Nowy rok! Nowy rok!
Niech żyje nam!
Niech żyje nam! Do samego końca. Daj, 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 nie dotykaj tego tylko.
Śpiewamy!
Uuu, nowy rok!
Mam dla was piosenkę!
Nowy rok! Nowy rok!
Cicho, bo ja mam dla was piosenkę, widzowie!
Uhu! Nowy rok!
Nowy rok ma dzisiaj urodziny. Nowy rok świętuje swoje urodziny.
Urodziny!
Nowy rok świętuje dziś urodziny.
O, proszę, Ola bardzo dobrze.
Nowy rok dziś świętuje swoje urodziny.
Dzisiaj narodził się 2023. Proszę Państwa, szczęśliwego nowego roku! Śpiewajcie razem z nami!
Szczęśliwego nowego roku!
Pomyślności i sukcesu dla Ukrainy! O pokój na całym świecie!
Dziś nowy rok ma dziś urodziny! Dziś nowy rok ma dziś urodziny!
Dziś nowy rok! Madziuś urodziny!
Dziś nowy rok! Madziuś urodziny!
Nowy rok! Świętuje swoje urodziny! Nowy rok! Madziuś swoje urodziny!
Brawo!
Widzowie!
Proszę Państwa, jakby Państwo nie widzieli, spełnił się na pewno Państwa marzenia. Na pewno dużo osób strzela już fajerwerkami na dworze. Proszę Państwa, słychać te wybuchy nawet u nas w studiu. A proszę Państwa, jakby Państwo widzieli, na pewno ten pokaz się udał sztucznych ogni. A teraz przyszły, uwaga, wyniki. A last human standing is Pani Paulina z Dąbrówki! Wygrała nabór do PP, do Wyrtla P Talentów PPD, proszę Państwa. Jest, proszę Państwa, tutaj co się bawić. Mamy już teraz 1 stycznia i na pewno, proszę Państwa, cieszymy się, że Państwo z nami spędzają ten nowy rok. Proszę Państwa, już ogłosiliśmy wyniki. Proszę Państwa, a teraz kolejna piosenka, tym razem zaśpiewają ją Ola Monola i przed Państwem Jagoda na zakończenie tej imprezy.
Mam dla was piosenkę!
Dziękujemy Wam za uwagę. Do zobaczenia za rok. Spotkamy się za rok ponownie tutaj w naszym studiu.
Ja nie Nie. O bella ciao jest Portomino. O bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 o Mariele, o partigiano, ue, ue, e guamarete, sto tremero, o bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 o partigiano, e questa migno, e vera dembe raio. O Marivere, o Tremeloro, e Somarere, Verone, o partigiano, e Sopamino, o bella un o Maratano, se fue moviendo, o bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 partigiano, a Guadamino, a
A
Beratano, es mamma mio, o bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 es mamma mio. Eso porerte mi pote, te, te. A morerte, a fane dede, o bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 partigiano.
Widzimy się ponownie za rok w naszym studiu. Dziękuję, że byliście z nami.